Cześć! Dziś siedemnastego listopada, czyli według kalendarza świąt nietypowych, mamy to święto baklawy. Nie pozostaje mi nic innego, jak przyrządzić dla Was baklawę. Poszłam na łatwiznę, kupiłam sobie ciasto filo. Przycięłam je odpowiednio do wielkości blaszki. Bierzemy pierwszy płat i ważne, żeby go ułożyć równo na blaszce. W garnuszku mam już rozpuszczone dwieście dwadzieścia gramów masła oraz przyszykowany pędzelek. Jak nie macie pędzelka, możecie użyć wacika, łyżeczki. Chodzi o to, żeby teraz dość cienką warstwą posmarować płat ciasta. Mamy już cztery płaty położone. To teraz bierzemy orzechy. Ja sobie już je podłubałam wcześniej. Jak widzicie, mam szatkownicę od blendera. Ja mam na dość duże kawałki, ale jeżeli wolicie drobniej, podrobnijcie je bardziej. Ja mam tutaj mieszankę orzechów włoskich i laskowych. Orzechy rozprowadzamy równą warstwą. Podejrzewam, że powinny być bardzo drobno podziabane, ale ja już nie miałam czasu. Delikatnie skrapiamy masłem, po to, żeby nam się kolejny płat ciasta przylepił. I układamy kolejne warstwy ciasta. Tak samo jak poprzednio, również musimy je posmarować. Bierzemy ostry nóż i przed skropieniem ostatniej warstwy, a właściwie wylaniem reszty masła, musimy pokroić. Jest to ważne, aby zrobić to teraz, gdyż później po prostu Wam się tu nie ma szans udać. Ciasto będzie bardzo kruche, będzie łamliwe, no i będzie też twardawe. Nie twarde, ale twardawe. Mi wyszły dwadzieścia cztery takie większe ciastka. Wiadomo, jeżeli drobniej pokroicie, będziecie mieli więcej. I teraz całość obficie zalewamy masłem. Staramy się w miarę równo też to masło rozprowadzić. To ja czekam na właściwą temperaturę piekarnika i wsadzam na dwadzieścia minut dwieście stopni. I przypiekło nam się w ten sposób. Bierzemy mały garnuszek, szklankę cukru i pół szklanki wody. Pół szklanki starczy? A, dobra. Dam całą szklankę. Całość podpalamy i rozpuszczamy cukier. Musi nam powstać taki fajny syrop. Skleroza nie boli. Jeszcze kawałek cytryny. Zaraz wracam. I czym byłaby kuchnia Predi bez jakiejś wtopy? Przestało mi się nagrywać. Wycisnęłam do garnka taki kawałek cytryny. Przemieszałam i całość równomiernie wylałam po baklawie. Odstawiamy teraz ciasto na jakieś dwie trzy godziny. Niech tam wsiąknie i przejdzie smakami. Minęło już nawet troszkę więcej niż dwie godziny, więc próbuję wyjąć pierwsze z ciasteczek. I moja baklawa prezentuje się w ten sposób. Jeżeli wiecie, co mogę zrobić lepiej, to bardzo chętnie poczytam w komentarzach. Uwielbiam to ciastko. A jak widać, wcale nie tak prosto je zrobić, mimo tego, że oglądałam no, kilka tutoriali na ten temat. No nic. Ja mam sporo ciasteczek, ale spoko, podzielę się ze znajomymi. A Wam życzę smacznego!